Komm, Schatz. Komm, de. Komm, Ronia. Komm, Ronia. Oj, oj, oj. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie numer 1. Do laboratorium zapraszamy dwie osoby. 12 cywilizacji przybyło przyglądać się, co się czyni dla człowieka. Kom, pieski, zanim zaczniemy to... Oj. Kom. Adam? Kom, Adam. Kom. Op. Gut. I zapraszamy. Pierwsza Kamila Romana, hasło od Barbary. I następny jest Dariusz, hasło Mississippi. Także zapraszamy pierwszą osobę, Kamila Romana. K A M I L A.
K A M I L A R O M A N A.
Zweite R O M A N A. Okay.
Okay, gut. <clears throat> Sie ist auf dem Marmortisch.
Jest na stole, się ukazała, już leży. Skan zjechał i wziął namiary całego ciała.
Ist über dem kompletten Körper jetzt. Ich sehe jetzt so Knochenbau.
Cały szkielet się ukazał.
Es sind zwei wirbelnde Wirbelsäule, wo aufblinken.
Dwa kręgi rozbłysnęły na kręgosłupie i zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Hüftknochen, wo es aufblinkt.
I beide.
Also, nee, nee, nicht das Gelenk, sondern der Knochen. Also der Hüftknochen.
A tutaj ta miednica rozbłysnęła i zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist noch das rechte Hüftgelenk, wo aufblinkt.
Prawe biodro rozbłysnęło i zniknęło.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Gut, das war's. Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
Cała muskulatura się ukazała.
Jetzt sind's zwei Muskeln im Gesicht, wo aufblinken.
Muskuły na twarzy rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sind's vier Muskeln im Rücken, wo aufblinken.
Na plecach 4 muskuły rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es beide Unterarmmuskulatur, wo aufblinken.
Muskuły na rękach od nadgarstkach do łokcia rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die komplette Bauchmuskulatur aufblinkt.
Muskuł cały brzuszny rozbłysnął, zniknął w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Wadenmuskeln, wo aufblinken.
Obydwie łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
Ukazały się teraz wszystkie ścięgna całego ciała.
Die in den Beinen, also in der Füße blinkt auf.
Na stopach ścięgna, na obydwu stopach wszystkie ścięgna rozbłysnęły, zniknęły stopy w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne się ukazały. No, śpi sobie, śpi.
Und das sind vier Teile am Gehirn, wo aufblinken.
4 rozbłyski na mózgu. Te części zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Nebenhöhle, wo aufblinkt.
Rozbłysk na zatokach zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut. <clears throat> Jetzt ist zwei Teile von der Schilddrüse, wo aufblinken.
Dwa małe rozbłyski na tarczycy i tarczyca zniknęła w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist ein Lymphknoten, wo aufblinkt im Hals.
Na układzie limfycznym na szyi jeden rozbłysk. Zniknęło to miejsce w świetle.
Okay, da fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
I teraz układ krwionośny się ukazał.
Das sind vier Teile, wo aufblinken.
4 rozbłyski na żyłach, te miejsca zniknęły. Ukazały się z powrotem.
Okay, das fügt sich wieder ein. Jetzt ist ein Teil von der Lunge, wo aufblinkt.
Mały rozbłysk na płucach, to miejsce zniknęło w świetle.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute, wo aufblinken.
Od wewnątrz żołądek rozbłysnął na śluzówkach i żołądek zniknął w świetle.
Und die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Leber, wo noch aufblinkt.
Jeden rozbłysk na wątrobie, to miejsce zniknęło.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na jelitach, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist auch die rechte Niere, wo ein Teil auf.
Prawa nerka rozbłysła, zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind zwei Teile von der Gebärmutter, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na macicy i te miejsca zniknęły w świetle. Macica to z jajnikami, tak? Może na jajnikach.
Okay, das fügt sich wieder ein.
I ukazała się z powrotem. Cały układ rozrodczy.
Sieht man das komplette Nervensystem.
I teraz się ukazał cały system nerwowy.
Dann wollen sie das ganze komplette Nervensystem aufbauen gerade.
I Rafael mówi, że rozbłyski na całym układzie nerwowym i będzie regenerowany cały system nerwowy. Musi poczekać.
Okay, das fügt sich jetzt wieder ein.
Ukazał się z powrotem cały system nerwowy.
Jetzt sieht man ja die Haut und das sind 5 Teile.
I teraz skóra się cała ukazała i 5 rozbłysków dużych na skórze. I te miejsca zniknęły.
Okay, jetzt fügt sich wieder ein.
Ukazała się skóra w całości.
Der Scan fährt weg.
Skan już podjechał do góry.
Sie sitzt da, sie weint.
Usiadła sobie na stole. Płacze, wzruszona bardzo.
Ja, jetzt wird sie beruhigt gerade von Vesuvius.
I Jezus uspokaja ją, rozmawia.
Jetzt wird sie ruhig und entspannt.
I teraz się rozluźniła, jak to się mówi.
Ja, Vesuvius gibt ja noch Informationen.
Zrelaksowała się. I Jezus przekazuje informacje, rozmawia z nią. Przekazuje jej.
Jetzt kommt sie auf uns zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu, podchodzi do każdego i z ukłonem składa podziękowania.
Und jetzt verabschiedet sie sich gerade.
Żegna się, znika w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba. Mam nadzieję, te informacje, co Jezus przekazuje, są bardzo dla tej duszy pomocne. Dla każdej jednej. Zapraszamy następną istotę, Dariusz. D A R I U S Z.
D A R I U S Z. Okay, gut. Er ist da.
Ukazał się na stole.
Der Scan ist über dem kompletten Körper.
Skan bierze namiary.
Und wir schauen jetzt wirklich halt nur die Lunge an und den Kreislauf vom Herzen.
I teraz tylko ukazuje się cały system oddechowy, nie? Układ oddechowy.
Okay. <clears throat> Ja, also die komplette Lunge wird jetzt, blinkt grad auf, wird aufgebaut.
Całe płuca, jest potężny rozbłysk i zniknęły całe płuca z oskrzelami w świetle.
Nochmal.
Und ich werde fragen, ob das durch diese Grippe hat. Wahrscheinlich ist nicht aus.
Ja, also das, es fügt sich gerade wieder ein. Also Raphael sagt,
Ukazały się całe płuca z powrotem.
es ist halt manchmal so, wenn was stark der Körper angreift, dann reicht halt nicht nur, dass man einmal, sondern dass man dann halt einen Zeitraum später nochmal macht.
Rafael tłumaczy, że jeżeli stan grypowy, bo są stany ciężkie grypy, jeżeli nie jest wyleczony do końca, to powtarza się, sytuacja się powtarza. Ciało reaguje, jak nie jest wykurowane, powracają te same choroby.
Okay, jetzt sind's noch 4 Teile vom Herzkreislauf, wo aufgeblinkt sind.
I teraz na układzie krwionośnym 4 rozbłyski na żyłach. Zniknęły te miejsca w świetle.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das war's auch.
I to już było.
Und der Scan fährt wieder weg.
Skan odjechał, dlatego że on był przed krótkim czasem, był już całe ciało było robione. I teraz dlatego tylko te miejsca, które są zaatakowane, odnowiły się po prostu poprzez zaniedbanie wyleczenia grypy.
Er ist aufgestanden schon, freut sich halt, bedankt sich gerade.
Zszedł ze stołu. Cieszy się i składa podziękowania. Zadowolony.
Und jetzt verabschiedet er sich und er ist wieder zum Portal.
Żegna się. I zniknął. Zniknął w portalu. Cieszymy się. Następna osoba powtórnie musiała do laboratorium i kto dostaje stany grypy, musi być to wyleczone. Nie tylko ziółkami, są też, to nie jest antybiotyk, dowiedzcie się, to co zapobiega, leczy po prostu, są tabletki. Także one są słynne i w klinice jeden lekarz tam w Rzeszowie czy w Lublinie, nie wiem, praktykuje to i ludzie wychodzą właśnie z tej choroby. Zostańcie zdrowi. Namaste.